Partia próbna, nierankingowa. Zagrałem sobie Karokana, którego dawno nie grałem. Goniec tu, skoczek tu wyjdzie. A jednak nie. Zamykamy. To nie lubię jakoś tak bardzo się wypychać. Zawsze się cofniemy. Mm, cyk. Już chyba będę żałował tej decyzji, bo nie za bardzo wiem, gdzie, gdzie te postacie wypchnąć. Ja spróbuję tak. Jeśli on zagra tak, to tak nie, nie zagram chyba, bo, bo on tego nie będzie bił, tylko będzie tak siedział, taki dziad. Tu, tu, tu plan. Tu już nie przejdziemy, tu. Tu być może przejdziemy. Pozapychała się pozycja, więc możemy sobie na spokojnie to wszystko powoli rozgrywać. O kurde. Ktoś się tego spodziewał? Ja się nie spodziewałem. Nie spodziewałem się. Ciekawe. Trochę mi pomógł. Myślałem, że będzie to atakował i, i nie będzie chciał tego zbić. Tak to ja mam tu miejsce, żeby się schować. To i tak raczej bym nie chciał tracić tempa żadnego. Hmm. Dobra, połączyć sobie wieżę, bo roszady już nie, nie bardzo bym chciał robić. Co bym chciał? Chciałbym, żeby z tej strony było bezpiecznie. Żebym mógł tu króla gdzieś schować, ale to się za szybko otworzy. Będzie trzeba go schować tu albo tu. Przestawić na to skrzydło jakoś. Liczyć, gdzie tu się potwiera. Może nawet zagrać tak i tak. Tak, tak. No zagra tak. Tu może w ogóle lepiej nic nie robić z tej strony. Poświęcenie to nic nie da. Chociaż dużo by ułatwiło w rozgrywce. Koniec tu, hetman tu, wieża tu. Druga wieża. Ten nieszczęsny król zawsze będzie siedział tam. No dobra, nie chcemy tak poświęcać, bo to jest jeszcze nie ta, nie ta pora. No ja bym chciał tego króla z tej strony raczej. Tutaj jest białopolowy, więc nic mi nie grozi, ale tutaj jak sobie wejdę. Szach. Ten pionek w sumie broni jeszcze tego pola w miarę. Hetman tu raczej nie przyjdzie. Dobra.
Mamy chyba czas, żeby to pozmieniać. Jemu to się będzie otwierać pole do ataku. Linia do ataku. Takie coś. Okej. Nie, to ta wieża od razu musi tu przejść z tamtej strony. I ja chyba, że pójdę tu. Jakieś takie zagrożenie, od razu będę musiał cofnąć. Ten hetman będzie miał problem, żeby wyjść stąd. Wszystkie te figury będą miały problem, żeby stąd wyjść. Wszystko się będzie działo z tej strony. Co mnie podkusiło, żeby ten goniec tu stał. Ten ruch nic mi nie da. On tu zbije. Ja pójdę tu, tu zbiję, ja tu zbiję. Chyba tak trzeba nie zrobić po prostu. Chyba że jak zagram tu, zbiję ja tu, wcale tego nie musi bić. I to będą tylko problemy wtedy. Jak pójdę tu, będę chciał tu popchać, to będzie tu słabość. Dobra, czy ja mam jakiś inny wybór niż zrobić tak i tak? No właśnie. I tu już się wszystko zacznie pieprzyć. Nie no, fajnie. Goniec się otworzył. Zbędny ruch. Jest atak. Jest wejście. Skoczek. Czy już teraz podjąć decyzję, co z tym skoczkiem zrobić? No, jakieś takie ruchy. Jak pójdę tu, to on sobie tu wejdzie i ten goniec będzie musiał się oddać. Atak. Jeszcze bronimy to pole. Tu nie może. Cofnięcie tu może okazać się bardzo dobre. A co po takim ruchu? Takim. Pyk, pyk. Na wszystko. Całe dopchanie tutaj zablokuje mi tak. I ani ten goniec nie pójdzie grać. Inaczej zrobimy tu. Udajemy, że to się nic złego nie dzieje. Wyskoczę tutaj, on mi wskoczy tu. Jak ja się cofnę, to on pójdzie. Stąd i tak nie ma żadnego dobrego ruchu, nie? Chyba że tu i tu bicie. Cofamy się od razu. Okej. Okej.
No mamy przewagę. A pionki jakie... Jako takie, zaraz może tu być jakiś problem z tymi pionkami. Mhm. I po problemie. Nie, on już tego nie, nie przeważy. Nie zaatakuje mnie niczym. Wszystko jest na pierwszej linii u niego. Cyk, cyk. Jak oddam tego pionka, to i tak nie będę mógł to zbić, bo on mi... Nie, nie zbije mi, to już tu wieża broni. A tak. Tego pionka nie będziemy ruszać, bo nie chcemy, żeby nam wylazł jakkolwiek z tamtej strony. Wszystko jest w porządku. Wieża więcej. Gdzie się teraz chcemy schować? Tu czy tu? No tu mi nic nie zagrozi. Nieźle. Ale może zbijesz, co, synek? Cóż lepszego ci zostało? Będziemy cię tak męczyć po prostu. Co ty na to? Popchamy. Tu chyba nic nie będzie złego. Tu będzie chciał zbić. Tu będzie chciał zbić. Tu, to tu. O Jezus. O Jezus, Jezus, Jezus. Tu będzie groźba. I tu. Dlatego nie lubię takich pozycji. I tak może zbić tu. Obrona. Czy on to zauważy? Powinien to zauważyć. Ja się po prostu cofnę sobie tutaj. Nie zauważył. No to ja idę tu. Obrona. Popcha- i pchamy. Po prostu sobie popchamy.
Zauważył to. Szach zauważy też. Ja pierdzielę. Nie. Dlaczego? Dlaczego to zrobiłem? Teraz po prostu raszujemy. Raszujemy naprzód. Możesz sobie to pchać, bo i tak nie masz dwóch obrońców tego pola. Ależ się zrobiła napięta atmosfera. Liczenie wariantów po mistrzowsku. Cyk, cyk. No pójdzie tu zaraz, nie? Żeby tu wejść. No tak zrobi, no bo to jest... Będę uciekał, udawał, że nic mi się złego nie dzieje. Run your king. Ja pójdę tu. Nie, tu jest mat? Nie, tu jest... Nie, nie ma żadnych matów. A jak pójdę tu? To on tu zbije. Ja pierdolę. Dobra, i tak musi uważać na to, nie? Musi się ustawić tak, żeby mieć tego pionka i odciągnąć mnie tutaj wtedy. Szachy, szachy. Och, szachy mnie zniszczą. Tu byłby mat, nie? Ale musi dać szacha. Bo tu będzie szach pierwszy. pierwszy. Jak ja tu dojdę, to wtedy on już się nie, nie odbije. Po prostu pobiegniemy sobie tutaj gdzieś. Tu, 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 tu.
Ale tego mi się nie chce liczyć. No pójdę tu, to co? Tu albo tu zagra. To był błąd, synek. Szach. O nie! O nie! Myślałem, że dzisiaj zbić, a zbiję. A ten hetman tu patrzy, Boże. Aha, jednak... No jednak tego nie zauważył. Dobra. G G.